Okres Wielkanocy to czas, który między innymi kojarzy nam się z jajkami. Jajka, które są malowane, które są w jakiś sposób ozdabiane. Są to zarówno kraszanki, czyli jajka takie jednokolorowe, jak i pisanki, czyli te, które na różne metody możemy w różny sposób przyozdabiać. Zacząć chcę jednak od tego, żeby troszeczkę powrócić do tego czasu, kiedy ludzie korzystali z tego, co dawała nam natura, z tego, co rosło w naszych ogrodach, w pobliżu naszych domów, zabudowań, gdzieś tam nad rzeką czy nad jeziorem. Tutaj przygotowałam przy moim stole parę takich produktów, które są na pewno każdemu z nas znanymi. Myślę, że takim najbardziej znanym produktem, którym, który służy nam do tego, żeby nasze jajka zabarwić, zabarwić na kolor żółty, ciemno-żółty, jasnobrązowy, brązowy, w zależności od tego, jak długo będziemy gotować, nawet i do ciemnej, ciemnego brązu przypominającego czerń. Tym, tym produktem są łuski cebuli. Chyba jeden z produktów, które wykorzystujemy najczęściej do ozdoby naszych jajek. Cebula, która musi być oczywiście w odpowiedni sposób przygotowana, czyli w jakiś troszeczkę dłuższy sposób gotowana. Później dodajemy do jej jajka i w zależności od tego, jaki kolor chcemy uzyskać, gotujemy. Następne tutaj mam przygotowane jajka w kolorze zielonym, w różnym odcieniu koloru zielonego. I podobnie, podobnie jak cebula, wszystko zależy od tego, jak długo te jajka będziemy gotować. Ja wykorzystałam tutaj akurat owies, który siejemy specjalnie na ten okres świąt Wielkiej Nocy, żeby go wykorzystać czy to do barwienia jajek, czy do różnego typu kompozycji. I też w zależności, tak jak powiedziałam, od tego, jak długo je gotujemy, w owsie mają ten kolor mniej lub bardziej intensywny. Mówię tutaj o owsie, ale mogą być też to pokrzywy czy zwykła trawa, coś po prostu, co, dzięki czemu będziemy ten kolor zielony uzyskiwali. Następne, następna tutaj porcja mojego farbnika, że tak się wyrażę, to jest kapusta. Dokładnie u nas na Śląsku modra kapusta, modro kapusta.
która jest na pewno wszystkim nam bardzo dobrze znana, między innymi z naszych śląskich niedzielnych obiadów. I też, tak jak powiedziałam, jeżeli mniej lub bardziej gotujemy w niebieskiej kapuście, w modrej kapuście, kolory niebieskiego są mniej lub bardziej intensywne. I tutaj mamy troszeczkę mocniejszy kolor, kolor już taki podchodzący nam, można powiedzieć, pod granat. To jest kolor kraszanki, który uzyskujemy dzięki gotowaniu w wywarze z borówki. Ja akurat tutaj wykorzystałam borówkę amerykańską, natomiast, natomiast każdy rodzaj borówek do tego typu farbowania się nadaje. No i kolor, który mnie najbardziej się podoba, ja najbardziej lubię taki kolor żółty i wykorzystałam do zafarbowania naszych, naszych jajek wywar, który pozyskałam z, z kwiatów wrotycza. Wrotycz, roślina, która tutaj w naszym rejonie jest bardzo znana, bardzo popularna. Jeżeli ktoś nie ma zapasów, a podejrzewam, że nie ma, nie każdy z nas ma, to można go z powodzeniem zastąpić na przykład, na przykład płatkami nagietka, które możemy na przykład kupić sobie w aptece, albo po prostu wykorzystać naszej kuchennej kurkumy. I też w zależności od tego, jak długo gotujemy, ten kolor jest różny. I na sam koniec zostawiłam sobie kolor czerwony. Kolor czerwony, który czerwony, właściwie taki podbiegający troszeczkę pod fiolet, kolor, który powstał dzięki gotowaniu w burakach, w burakach, które też na naszych wielkanocnych stołach goszczą, więc może warto je wykorzystać nie tylko do zjedzenia. Do zafarbowania jednego jajka wykorzystać kilka kolorów, na przykład wkładając je częściowo do barwnika. Nie wiem, do czego to zaliczyć, czy już do pisanki, czy do kroszonki. Wydaje mi się, że to już chyba bardziej będzie przypominało nam pisankę. Pierwszym sposobem, który, w którym możemy wykorzystać nasze kroszonki, a który za chwileczkę pokażę, to sposób, do którego będzie nam potrzebne nic innego jak kawałek starej pończochy czy rajstop i po prostu nasza kroszonka lub zwykłe jajko, które, które musimy włożyć do środka. Wcześniej przygotowujemy sobie jakiegoś rodzaju listki. Listki, które o tej porze roku nie są już trudne do zdobycia. Możemy je znaleźć w pobliżu naszego domu bez, bez problemu. I wkładamy je po prostu do środka, tak jakby przyklejając na nasze, na nasze jajko. Następnie musimy bardzo, bardzo mocno, bardzo ściśle tę naszą pończochę, skarpetę zawiązać, żeby nasza roślina bardzo ciasno przylegała po prostu do naszego jajka. Ja tutaj wykorzystałam tym razem już sposób z farbami, które, które można kupić w sklepie, po prostu żeby było szybciej. Natomiast jeżeli ktoś ma czas, to warto pobawić się z tym, co przed chwileczką pokazałam, czyli z barwnikami naturalnymi. Takie nasze gotowe jajko, jedno czy drugie, wkładamy, wkładamy do barwnika. Barwniki te syntetyczne mają to do siebie, że one bardzo szybko przylegają do skorupki jajka. Ten efekt po prostu jest tak jakby od razu widoczny. Tutaj przed sobą mam już przygotowane wcześniej jajka i myślę, że jeżeli poczekamy troszeczkę dłużej, efekt będzie bardziej taki intensywny. Kolejny bardzo prosty sposób zdobienia jajek to jest naklejany. Naklejany, do którego potrzebna nam jest zwykła taśma, taśma, która, która na pewno w każdym domu się znajduje. I z tej taśmy możemy sobie wycinać różnego typu ornamenty, to co po prostu chcemy, żeby na naszym jajku się znalazło. Bardzo, bardzo ładne są jakieś proste kreski, jakieś po prostu kwadraciki, trójkąciki. To po prostu, co jest nam łatwo, łatwo zrobić. No i też w dużej mierze zależy od tego, jaki jest nasz zamysł, co chcemy, żeby, żeby na tej naszej pisance się znalazło. To wkładamy, wkładamy po prostu do barwnika na jakieś parę minut i po paru minutach wyciągamy, wyciągamy z barwnika. Ja już tutaj mam jajko takie przygotowane i jak zdejmiemy z niego taśmę, to w miejscach, gdzie mieliśmy nasze właśnie ornamenty zrobione z przyklejonej taśmy, efekt końcowy jest mniej więcej taki.
Do ozdobienia kolejnego jajka będzie nam potrzebny zwykły ryż, ryż taki, który stosujemy w kuchni. Ja tutaj zafarbiłam go troszeczkę farbą, także jest troszeczkę już taki nie suchy, tylko wilgotny. Wkładamy do niego jajko. Mocno musimy nasz pojemnik obcisnąć folią. Folią, folia najlepiej, żeby była taka samoprzylepna, tak, samoprzylepna i poprzez potrząsanie właśnie w tym, w tym ryżu przez dłuższy czas uzyskamy efekt taki marmurkowy. Ja tutaj troszeczkę krótko go robiłam, ale i też nie wyszedł, wydaje mi się, najgorzej, bo ile osób, tyle gustów, więc co kto lubi, co kto woli. Jedną z najstarszych metod, które służyły do tego, żeby jajka ozdabiać, jest tak zwana metoda batikowa. I to nie jest in-, nic innego jak tylko wosk. Wosk, najlepiej, żeby był wosk pszczeli, który rozpuszczamy na ogniu, na jakimś e, e, ciepłym podłożu i po prostu nakładamy, nakładamy go na jajko. Nakładamy go za pomocą specjalnego urządzenia, które nie jest bardzo skomplikowane. Potrzebna nam będzie tylko zwykła szpilka i jakaś kredka lub kawałek jakiejś gałązki, gałązki, która musi być dostatecznie miękka, żeby ta szpilka w nią weszła. I jeżeli mamy już coś takiego i mamy mocno rozgrzany wosk, to możemy zacząć ozdabianie naszych jajek woskiem. Do tego wykorzystam te kraszanki, które robiliśmy na początku naszego programu. One były, one były różnego, różnego koloru. Dlatego też mój wosk, który tutaj mam przygotowany, też jest w różnych kolorach. To, jak je zrobimy, oczywiście zależne jest od nas, tylko i my wyłącznie decydujemy o tym, jaka nasza kraszanka będzie miała wygląd. Jako że tutaj mam kolor taki morski, wybrałam go, żeby mi dobrze pasował do koloru moich palcy. Kolor, który do koloru morskiego, mam nadzieję, będzie pasował, to będzie kolor, kolor czarny. I ozdabianie naszego jajka, mojego jajka, będzie polegało właśnie na nakładaniu na nie wosku. Możemy zacząć w różny sposób.
Musimy pamiętać jednak o tym, żeby wosk był dostatecznie gorący, bo jeżeli nie będzie gorący, to on nam po prostu z naszego jajka będzie spływał. I możemy robić różnego typu ornamenty, różne łezki, kreseczki. To jak zrobimy, będzie zależało od nas. Za każdym razem dobrze jest wkładać wosk do, do naszego pojemnika. Mogą to być kropeczki. Kropeczki są jedne z najprostszych, dlatego może ucząc się tej metody warto od nich właśnie zacząć. Jajko, które mamy już w jakiś sposób przygotowane, wkładamy po prostu na jakiś okres do barwnika. Jeżeli chcemy uzyskać inny efekt kolorystyczny od tego, jaki był wosk, to wystarczy nam po prostu wziąć jakieś ostre narzędzie, jakiś nożyk lub coś ostrego, żeby go po prostu zedrzeć ze skorup-, ze skorupki jajka. Na zakończenie, jeżeli mamy już nasze jajka gotowe, dobrze by było, gdybyśmy skorzystali z jakiegoś tłuszczu. Ja tutaj mam przygotowane, przygotowany olej, zwykły jadalny olej, ale może też to być masło czy jakiś inny tłusty produkt i po prostu leciutko smarujemy nasze jajko po całej powierzchni, żeby po prostu było bardziej błyszczące, bardziej takie dekoracyjne. Dla tych osób, które chcą mieć pisanki, a nie za bardzo chcą sobie w okresie wielkanocnym pobrudzić ręce, też jest sposób. Takim sposobem, który spowoduje, że nasze ręce będą czyste, jest ten, do którego potrzebny nam będzie zwykły klej Magik i zwykła, zwykła serwetka. Dobrze, żeby była z jakimś ornamentem, z jakimś emblematem, który związany jest właśnie z tematyką świąt Wielkiej Nocy. No i wystarczy nam po prostu nanieść troszeczkę kleju na nasze jajko czy na naszą wydmuszkę, dobrze rozsmarować, przykleić i nasze jajko już będzie gotowe, będzie cieszyło nasze oczy.
Metoda bardzo prosta, metoda, do której potrzebne nam będzie tylko szydełko i kawałek włóczki i możemy zrobić sobie wielkanocną kurę czy wielkanocnego koguta, którym nasze wielkanocne jajko po prostu przykryjemy i postawimy na stole jako dekorację albo zjemy na śniadanie wielkanocne.